Dzisiaj też obserwowaliśmy producenta słodyczy, firmę Mieszko. Mieszko podpisał umowę o współpracy z producentem słodyczy z Niemiec, firmą Lambertz. Dlaczego ta umowa jest opłacalna dla Mieszka? Rozmawiałem o tym z prezesem firmy.
Umowa z firmą Lambertz jest o tyle interesująca, że oprócz współpracy na rynku polskim będziemy mieć też możliwość sprzedaży naszych produktów poprzez sieć dystrybucji Lambertza na rynkach, w których Mieszko jest jeszcze niedoreprezentowany. Tym samym oprócz korzyści finansowych ze współpracy na rynku polskim możemy też liczyć na współpracę na rynkach międzynarodowych. W krajach bałtyckich, gdzie Lambertz ma bardzo silną pozycję i ma tylko kilkanaście swoich produktów w ofercie, tam dodanie kilku naszych produktów sztandarowych nie będzie w ogóle problemem, a będzie tylko zyskiem i dla Lambertza, i dla firmy Mieszko.